Cześć. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co dotyczy bardzo wielu osób, zarówno freelancerów, jak i właścicieli małych firm, specjalistów, a często nawet całych zespołów. Chodzi o sytuację, kiedy robisz naprawdę dobrą robotę. Oddajesz projekty, które są na wysokim poziomie. Klienci, którzy mieli okazję z tobą pracować, mówią: wow, super współpraca, świetny efekt, jestem zadowolony. A mimo to nic się nie dzieje. Telefony nie dzwonią, skrzynka mailowa jest pusta, nikt nowy nie puka do drzwi i wtedy pojawia się też to frustrujące pytanie. Dlaczego skoro robię świetną robotę, nie mam klientów? To pytanie jest bardzo ważne i często bardzo bolesne, bo jeśli jesteś osobą, która wkłada serce w to, co robi, to brak klientów zaczyna wyglądać jak oskarżenie. Może jednak nie jestem wystarczająco dobry? Może moja praca wcale nie jest taka wartościowa? Może ktoś inny ma więcej talentu, lepsze portfolio, więcej doświadczenia, a ja się po prostu nie nadaję? Pojawia się tutaj taki syndrom oszusta. Znasz to uczucie? To poczucie, że robisz wszystko, co w twojej mocy, a mimo to świat jakby cię nie zauważa. Dzisiaj chcę ci pokazać, że to wcale nie musi oznaczać, że coś z tobą jest nie tak. W większości przypadków problem nie leży w jakości twojej pracy. Problem leży w czymś innym, w tym, jak ta praca jest postrzegana i w jaki sposób ty o niej mówisz. Przez długi czas byłem przekonany, że jakość wystarczy. Działałem jako freelancer. A robiłem dobrą robotę i myślałem, jeśli zrobię dobrą robotę, to ludzie sami mnie znajdą. Same polecenia się pojawią. Jeden klient poleci drugiego, ten przyniesie kolejnego i jakoś to się potoczy. I rzeczywiście często tak jest. Jeśli masz szczęście i trafisz na właściwe osoby na początku, to może się zdarzyć, że przez kilka miesięcy czy nawet kilka lat będziesz żył tylko z poleceń, ale w pewnym momencie to się może skończyć i wtedy przychodzi cisza. I wtedy zaczynasz panikować, bo przecież wkładasz tyle wysiłku, tak się starasz, tak się angażujesz, a tu się okazuje, że to nie wystarcza. Dlaczego? Bo jakość to nie jest to samo, co widoczność. Możesz być genialny w swojej dziedzinie, ale jeśli ludzie o tym nie wiedzą, jeśli nie rozumieją, co dokładnie robisz i w jaki sposób to rozwiązuje ich problemy, to ta jakość zostaje zamknięta w szufladzie. To jest trochę jak z książką, która leży na dnie księgarni. Może to być najlepsza powieść napisana w ostatnich latach, ale jeśli nie stoi na półce w miejscu, gdzie ktoś może ją zobaczyć, jeśli nikt o niej nie mówi, jeśli nikt nie poda jej dalej, to ta książka nigdy nie trafi do czytelników. Kiedy więc pytasz, dlaczego nie mam klientów, pierwsza odpowiedź brzmi, to nie ty jesteś problemem, tylko twój kontekst.
Możesz być bardzo dobry w tym, co robisz, ale jeśli ludzie nie widzą tej wartości, to dla nich ta wartość nie istnieje. I tu zaczynają się schody, bo większość z nas nie uczy się tego, jak opowiadać o swojej pracy. Uczymy się świetnie robić to, co robimy. Uczymy się projektować, uczymy się pisać, programować, doradzać, prowadzić terapię, szkolić, cokolwiek. Ale nikt nie mówi nam, hej, naucz się też o tym mówić, bo inaczej ludzie nie będą wiedzieli, że tego potrzebują. Efekt? Opowiadamy o sobie w sposób bezpieczny, ale zupełnie nieskuteczny. Jak to wygląda w praktyce? Ja często na stronach internetowych i w social mediach widzę często takie hasła, na przykład nowoczesne rozwiązania, indywidualne podejście, kompleksowa obsługa, skrojone na miarę projekty. Brzmi znajomo? Może nawet sam tak pisałeś albo piszesz. Problem w tym, że takie słowa nic nie znaczą. To są puste komunikaty. Klientowi, który to czyta, nie pojawia się żaden obraz w głowie. Klient nie wie, co dokładnie robisz, nie widzi siebie w tej opowieści. Dla ciebie te hasła oczywiście mogą być oczywiste, bo wiesz, co za nimi stoi. Ale dla kogoś z zewnątrz to jest jak słuchanie obcego języka. Wchodzi jednym uchem i wychodzi drugim. Zobaczmy to na przykładzie. Załóżmy, że ktoś mówi, tworzy strony internetowe. To jest opis, ale bardzo ogólny. Klient nie ma pojęcia, dla kogo są te strony, jakie problemy rozwiązują i dlaczego w ogóle miałby się tym zainteresować. A teraz wersja druga. Pomagam właścicielom małych firm mieć stronę, która nie tylko ładnie wygląda, ale przede wszystkim przyciąga klientów i odpowiada na ich pytania. Czujesz różnicę? To zdanie od razu otwiera obraz w głowie. Każdy właściciel firmy, który ma problem z pozyskiwaniem klientów online, od razu pomyśli, o, to może być dla mnie. I o to właśnie chodzi. Nie, w ty, nie, nie, nie o to, żeby mówić bardziej skomplikowanie, tylko żeby mówić bardziej konkretnie, żeby pokazać, co dokładnie dajesz i komu to ma służyć. I zastanów się teraz nad sobą, nad tym, jak opisujesz to, co robisz. Jakie słowa pojawiają się w twojej ofercie, bo w twoim bio, w rozmowach z klientami. Czy są to puste frazy, czy są to raczej zdania, które otwierają takie obrazy w głowie? Ćwiczenie, które polecam, jest bardzo proste. Weź jedno zdanie, którym opisujesz swoją pracę i zadaj sobie pytanie, czy ktoś, kto nie zna mojej branży, wie po tym zdaniu, co dokładnie dostanie. Jeśli nie, przeredaguj je tak, żeby było bardziej obrazowe. Kolejna ważna rzecz. Widoczność nie dzieje się sama. Widoczność to jest świadomy wybór.
Możesz być cichą osobą, która nie lubi się afiszować i to jest w porządku. Ale i tak potrzebujesz jakiejś formy obecności, która pozwoli ludziom cię zobaczyć. To może być regularne publikowanie artykułów, to mogą być krótkie filmiki, to może być aktywność w grupach branżowych, cokolwiek. Nie musisz być wszędzie. Wystarczy, że znajdziesz jedną formę, która pasuje do ciebie i twoich klientów i będziesz w niej konsekwentny. Pamiętaj, świat jest głośny. Każdy ma coś do powiedzenia. Jeśli nie będziesz się przypominać, ludzie o tobie zapomną, nawet jeśli byli zadowoleni z twojej pracy. Podsumujmy to. Brak klientów nie wynika z tego, że robisz złą robotę. Brak klientów wynika z tego, że brakuje mostu między twoją pracą a potrzebami ludzi. Ten most buduje się poprzez komunikację, poprzez język, który jest prosty, obrazowy, konkretny, poprzez pokazanie, że rozumiesz problemy swoich klientów i poprzez widoczność, czyli regularne pojawianie się tam, gdzie twoi klienci szukają odpowiedzi. Na zakończenie chcę Cię zostawić z kilkoma pytaniami, które możesz zadać sobie już dziś. Pytanie pierwsze. Czy to, co mówię o swojej pracy, jest naprawdę konkretne? Pytanie drugie. Czy osoba z zewnątrz, która pierwszy raz się ze mną spotyka, rozumie, w czym mogę jej pomóc? Pytanie trzecie. Czy moje komunikaty tworzą obrazy w głowie, czy są tylko pustymi frazami? I pytanie czwarte. Czy moja widoczność jest na tyle duża, że ludzie o mnie pamiętają, czy raczej znikam w szumie? I na koniec ostatnia myśl. Nie zadawaj pytania, dlaczego nie mam klientów, skoro robię dobrą robotę. To pytanie prowadzi w ślepą uliczkę i sprawia, że zaczynasz wątpić w siebie. Zamiast tego zapytaj, w jaki sposób mogę sprawić, by ludzie naprawdę zobaczyli wartość mojej pracy. Bo problemem nie jest brak jakości, problemem jest brak marki. A marka to nie jest logo, kolor czy jakieś tam ładne hasła. Marka to jest twoja widoczność, to jest sposób, w jaki o sobie mówisz. To są obrazy, które zostają w głowie ludzi po spotkaniu z tobą. I jeśli zaczniesz nad tym pracować, zobaczysz, że klienci zaczną się pojawiać. Nie dlatego, że nagle staniesz lepszy w swojej pracy, bo pewnie już jesteś świetny, ale dlatego, że wreszcie zaczną rozumieć i cię widzieć. Trzymam za ciebie kciuki. Cześć!